Przebiegają sprawnie, nie było żadnych zakłóceń, wszystko działa. Podejrzewam, że już mamy około 20%, czyli 300 osób myślę, że już jest.
Dokładnej liczby w tej chwili nie potrafię podać, bo składaliśmy meldunek do południa, no później po południu będzie dokładna liczba. Niemniej jednak trzeba przyznać, że ciągle mamy wyborców przychodzących, także sądzę, że jak dotąd frekwencja nie powinna być zła.
Nawet dla komunistów też chodziłem głosować. Mimo że to było niby nic, ale jednak chciałem, bo wiedziałem, że coś tam gdzieś w którymś momencie wydawało mi się chociażby, że mam jakiś wpływ na to wszystko. Potrzebuję świętego spokoju i dlatego idę głosować. Myślę, że każdy powinien zagłosować. Jestem nawet za tym, żeby to było obowiązkiem wszystkich oddanie swojego głosu. Żeby nikt nie miał do nikogo pretensji, że coś mu ktoś znowu źle zrobił.